Dziś w naszej wędrówce śladami bydgoskich, mam nadzieję, że w przyszłości nie tylko bydgoskich oleodruków, trafiamy do niezwykłego miejsca, do parafii księży, misjonarzy. Jesteśmy w tak Bazylice. Każdy bydgoszczanin wie, gdzie to jest, ale nie każdy bydgoszczanin wie, że można tu spotkać również wspaniały oleodruk. Można powiedzieć oleodruk klasyczny, Jezus. Podnoszący się w ale ta imponująca rama i fantastyczny stan zachowania tego oleodruku, no, każe mi zapytać, skąd on się w wziął w tak pięknym stanie? Otóż, yy, dwa, trzy lata temu, przyszły mnie kobiety, yy, które tu mieszkają w i mówią, że one się przeprowadzają już na stałe do Gdańska, dwie starsze siostry, mówią, że księdza, chcemy ofiarować dom, z tym wszystkim sprzętem, który tam jest, dla parafii, żeby służył ludziom bogini potrzebującym. I też w tym domu znajdował się m.in. ten obraz. Ten obraz poddaliśmy go renowacji, oczyściliśmy ramę i naprawiliśmy ją. I właśnie zawisł w naszym takim specjalnym pomieszczeniu, pokoju, w którym odbywałem się na Radzie Wśród Księży. Jest to obraz przedstawiający Jezusa modlącego się w obrońcu. Także widzimy i refleksję, i modlitwę, i to takie poczucie sakrum bije z tego obrazu. Sakrum, który sprawia, że człowiek się musi zastanowić, zatrzymać, pomyśleć. właśnie, to jest bardzo ciekawy ląd, bo. Często, gdy mówimy o obrazach, o które z Adamem wspólnie spotykamy, one są jak gdyby wyjęte z pewnego kontekstu, wyciągnięte do naszego studia, gdzieś wyjęte czasem z ramy, a tu on spełnia swoją również sakralną rolę. Tak, oczywiście, bo Jezus, Jezusa, jak mówią ewangeliści, wyszedł na górę o inną sam. W samotności zawsze Jezus, jak przyjmuje różnego rodzaju cuda, które zdziałał znaki, zawsze wychodzi na modlitwę sam. I tu przed śmiercią też wychodzi na górę y, oliwną sam, Po to, żeby się pomodlić, po to, żeby y, nawiązać relacje do Boga. Bo tu modlitwa trzeba by było się tego rozumieć jako bardziej jako relacje, nie jako klepanie formułki, ale relacje. Widzimy oczy Jezusa. Pełne z jednej strony y, oddania, zaufania, ale cierpienia. Wiedząc, co go A z tyłu, trochę myślę, że na zasadzie takich misteriów y, średniowiecznych, było wszystko w można z Bogota z krzyżami. Także jakby nałożenie się dwóch obrazów. I męki śmierci Chrystusa i tu samej męki. Bardzo. Dziękuję. Proszę bardzo.